Cześć, witam Was serdecznie na megadyskont kropka p l. Pokażę Wam dzisiaj zestaw Playmobil Fairies, czyli wróżki o numerze pięć cztery cztery cztery. Zestaw Playmobil Wróżki prezentuje się bardzo, e, ładnie i kolorowo. E, na polanie, którą możecie zbudować z elementów, które znajdziecie w kartonie, znajdziemy bardzo fajną wierzbę z dwukolorowymi, e, gumowymi gałęziami. Jest ona bardzo, e, ruchliwa i na pewno gdyby wiatr zawiał, e, by te liście się ładnie układały. Pod wierzbą mamy skały, na których akurat przycupnęły sobie dwa ptaszki, które również znajdziecie w zestawie. E, dalej mamy kwiatki, bardzo ładną trawę z różowymi, mm, płytami. Obok wierzby znajdziecie specjalny kwietnik, na którym powiesić możecie, e, lampę. Lampa jest, e, bardzo ładna, z takim motywem kwiatowym. Przy, z polany wychodzi pomost. E, pomost oczywiście do jeziora, e, a w jeziorze pływają sobie dwa łabędzie i ich trzy młode. Dalej, e, mamy również, e, taką karuzelę zrobioną z różnych kwiatków. Kręci się ona, możecie tutaj postawić swoje bru-, wróżki, no i wróżki będą się na niej również kręcić. No a obok mamy kwiatki, no i jakieś, e, inne wodne rośliny. W zestawie znajdziecie również jednorożca, który ma niebieski róg, y, i zieloną grzywę oraz ogon, oraz dwie wróżki. Jedna ma żółty strój i róż-, różowe dodatki, ma przezroczyste pomarańczowe skrzydełka i różową różdżkę, a druga, e, jest ubrana w niebieskie szaty z różowymi elementami, ma długie niebieskie włosy, no i różowe skrzydełka, a w ręku trzyma specjalną różdżkę z magicznym kamieniem. Na polanie znajdziecie również magiczny kwiat, który się otwiera i po naciśnięciu specjalnego przycisku zmienia kolory. Do magicznego kwiata możemy wsypać kryształki, które, e, dołączone są do zestawu. To da nam, em, taką iluzję, e, kryształowej fontanny. Do zestawu dołączono również, e, kryształki oraz zawieszkę, którą możecie sami udekorować.
Zawieszkę możecie nosić na łańcuszku. Przykleimy niebieski klejnot, no i na przykład różową gwiazdeczkę. Taka zawieszka na pewno będzie wielką gratką dla każdej fanki serii Playmobil. Wróżki mogą bawić się na karuzeli, czy też na pomoście, mogą karmić łabędzie, jeździć na jednorożcu albo przyglądać się pięknemu kwiatu, który e, świeci się, kiedy go otworzymy. Zestaw Playmobil Wróżki przeznaczony jest dla dzieci od czwartego do dziesiątego roku życia. Wydaje mi się, że jest to bardzo fajna zabawka, nad którą można spędzić naprawdę długie godziny zabawy. Jeżeli Wam się podoba, to zapraszam na megadyskont kropka p l.